Witajcie moi drodzy, witajcie kochani, nagrywam Wam filmik dosyć późno wieczorem, więc pewnie dopiero e, rano natkniecie się na ten filmik. Aha. Dobra. Zobaczymy sobie, słuchajcie, co takiego lub kto zmierza do Was. Mamy, słuchajcie, trzy grupy. Grupa numer jeden, grupa numer dwa i grupa numer trzy. I sprawdzimy sobie, kto do Was zmierza. Króciutkie czytanie. Użyję tutaj, słuchajcie, nowej talii, która do mnie dzisiaj przyszła. Bardzo piękna talia. Sekrety różanego tarota. I sprawdzimy sobie, kto lub co zmierza do grupy numer jeden. Grupa numer jeden. Sprawdźmy, co takiego zmierza do grupy numer jeden. Co takiego lub kto? Co takiego lub kto zmierza do grupy numer jeden? O wow, piękne karty. Zobaczcie. Zobaczcie, jakie ładne karty. Słońce. Energia słońca, energia radości, energia szczęścia, energia pozytywnych chwil. I trójka pentakli. Ewidentnie to idzie energia, słuchajcie, a, współpracy. No, tego tarota troszeczkę inaczej odbieram. Tutaj chodzi o radość ze spędzonego wspólnie czasu. Ten czas, który idzie, będzie, powiedziałabym, bardzo taki no, obfity, ale nie tylko tu chodzi o um, miłość, radość, ale też o wspólnie spędzony czas, który będzie niezwykle taki spełniający. No wiecie, święta idą, więc pewnie chodzi też o to, ale zobaczmy. Zobaczmy.
Trójka pentakli. Rycerz buław. Zobaczcie, jak romantycznie. Jakiś tutaj, słuchajcie, romantyczny gość na białym koniu zmierza do Was. Mamy energię szybkiego impulsu, mamy chęć budowania relacji, ale powiedziałabym w takim bardzo jasnych barwach, bo w energii słońca, czyli chcę spełniać się, chcę, chcę próbować, chcę pracować nad tą relacją, mam dużo siły, mam dużo energii do tego, aby działać. Osiem mieczy, ale ktoś ma jeszcze lęki. Nie wiem, czy to jest ta osoba, czy to jest, jesteście wy. Ewidentnie mamy tutaj energię osoby, która bardzo mocno lęka się wyjść z tą energią do Was. Kto, kto to jest, o co tu chodzi? Dlaczego osiem mieczy? Dziewięć mieczy, dziesięć mieczy, o matko, słuchajcie, ktoś kończy jakiś cykl. To może być osoba, która bardzo intensywnie o Was myśli, ktoś, kto bardzo żałuje też pewnego ruchu względem Was. Może to być też Wasza energia, osób, które mnie oglądają. Ktoś, kto obawia się, że może zostać odrzucony albo że może się po prostu to nie udać. Dosłownie jest taka energia z kart. Ktoś ma obawy, że nie zostanie też przyjęty, że zostanie odrzucony, albo że szybko straci, albo że nie jesteście otwarci na tą relację. Dopytajmy. Co to za osoba? Dlaczego? Dlaczego tak? Dlaczego takie energie? Dlaczego takie energie? Mhm. I są dwie wersje. Dlatego, że ktoś boi się straty ponownie miłości, zainwestowania energii i straty, ale również może uważać, że wy jesteście bardzo niezależne. Mogą być tu kobiety, które sobie świetnie radzą finansowo i może odczuwać, że jesteście zablokowane, albo to jest energia tej osoby. Bardzo dobrze jej się żyje względnie, że tak powiem, samemu jako singla, jako singiel. I ta osoba mogła wyleczyć się, już mogła uleczyć jakieś rany z poprzedniej relacji, coś, co utraciła i ponownie obawia się zaufać, bo obawia się tej straty. To może być ktoś, kto mieszka od Was, słuchajcie, daleko, albo to może być energia przez internet i dwójka kielichów. To też może być osoba, yy, która ma już do Was jakieś uczucia. To jest ktoś, kto ewidentnie czuje, że jest coś więcej pomiędzy Wami.
Dobra, kochani, to było dla grupy numer jeden. Krótkie czytanko. I grupa numer dwa. Sprawdźmy, co do grupy numer dwa zmierza lub kto. Sprawdźmy, co lub kto. Co lub kto zmierza do grupy numer dwa. Odchodzicie od pewnego trudnego okresu. Może to jest trudny okres w pracy. Um, mogliście być również w energii braku. Mogliście być również w energii braku. To mogą być osoby, które długo też szukały pracy albo e, nie byliście zadowoleni ze swojej pracy. Czuliście niespełnienie, brak, izolację nawet w pracy. Coś takiego mi się tutaj, słuchajcie, pokazuje. Jeżeli też szukacie pracy, to tutaj się pokazuje, słuchajcie, pojawia się na waszym horyzoncie możliwość właśnie znalezienia pracy. Od, odchodzicie, odchodzicie od takich trudnych energii. Odchodzicie również od jakichś strat finansowych. Zobaczcie. dziesięć kielichów, słuchajcie. Idziecie w energię spełnienia nie tylko finansowego, ale również spełnienia w uczuciach. Może to być sytuacja, że w waszej pracy pojawia się, w waszej nowej pracy, słuchajcie, pojawia się mężczyzna, albo to jest w pracy, w której jesteście i przez tą osobę też czuliście pewien brak i niespełnienie. Natomiast ja tutaj bardzo silnie odczuwam energię osoby, która albo była bardzo niespełniona w tej pracy, odizolowana i idzie energia współpracy, takiej radości, ale też powiedziałabym osoby, którą macie taką nawet bratnią duszę w swojej pracy. To nie musi być nawet facet, to może być nawet kobieta druga, tak? Która was wspiera, która daje wam energię do działania, do takiego poczucia, że jesteście spełnieni w pracy dosłownie. Co tutaj jeszcze? Co jeszcze? Grupa numer dwa. Co jeszcze? Ja bym powiedziała, że kończy się jakiś trudny cykl, trudna mm, sytuacja. Ja bym powiedziała też tutaj w tych energiach kończy się taki etap siedzenia w głowie. Siedzenia w głowie, obmyślania e, planów, tak, albo mm, sytuacji, które wychodzą, które nie wychodzą. Piątka mieczy mówi, że kończy się też mm, w tym sądzie ostatecznym kończy się cykl mm, jakichś lęków. Może to być związane, słuchajcie, z pracą. Czego dotyczy ta piątka mieczy? Spełnienia. Słuchajcie, spełnienia. Idzie do Was energia spełnienia. Mogliście czuć właśnie niespełnienie w pracy, coś było takie nie do końca, jakieś wybrakowane, energia jakiegoś konfliktu wewnętrznego i to się kończy. Odpuszczacie. Kończycie ten etap zastanawiania się, czy to idzie w dobrą stronę, czy to nie idzie w dobrą stronę i różnych takich myśli, które były zbyt obciążające. Idziecie w energię ulgi przede wszystkim, sprawiedliwości, ulgi. Dziewiątka kielichów, kończy się trudny cykl i zaczyna, zobaczcie, spełnienie. Dziewięć kielichów. Dla niektórych z Was również to może być spełnienie w miłości. Tutaj też mamy energię osoby, która dowiaduje się, mm, dowiaduje się prawdy. Prawda, która wyzwala. Co to za prawda? O co tu chodzi? Koło fortuny. Wow. To może być, słuchajcie, jakaś mm, cykliczna sytuacja, albo osoba, albo sytuacja, która powraca do waszego życia, ale już w dziewiątce kielichów. Czyli to jest sytuacja, która powraca e, i daje wam odczucie takie sprawiedliwego spełnienia. Czego dotyczy? Sprawdźmy jeszcze. Koło fortuny. Mhm. Przede wszystkim wychodzicie z iluzji, zaczynacie nowy etap, albo jest tak, jak ja oczekuję, albo jest to w taki sposób zrobione, że jestem wręcz dumna, wyszłam z pewnej iluzji, z pewnego niezadowolenia tutaj i właśnie mówię, to też może chodzić mm, bardzo mocno, tutaj mi się pokazuje o jakąś odzyskanie takiej satysfakcji też życiowej, jakiegoś, jakiś trudny etap zamyka się w waszym życiu. I idzie też dziewiątka kielichów, ogromnego, słuchajcie, spełnienia. Wychodzicie z jakiegoś trudnego etapu marazmu, jakiejś niejasności, iluzji. Iluzji, które, um, którymi mogliście się bardzo mocno karmić. Dobrze, kochani, taka jest energia dla grupy numer dwa i zapraszam grupę numer trzy. Krótkie czytanko, co zmierza do grupy numer trzy. Co takiego zmierza do osób, które wybrały grupę numer trzy.
Lub kto? Co lub kto? Słuchajcie, idzie wybór. Idzie wybór. Będziecie postawieni przed, kochani, przed wyborem. To może być ktoś, kto będzie Was prosił o wybaczenie, słuchajcie. To ktoś przychodzi z energią żalu. Może być tu sytuacja, że będziecie wybierać, czy dać tej osobie szansę ponownie, czy raczej już sobie ją odpuścić. I siedem kielichów. Będziecie bardzo tutaj, mm, powiedziałabym, marzyć. Marzyć, słuchajcie. Wy marzycie o tej osobie. Wow, o co tu chodzi? Mamy tutaj bardzo silnie zarysowany obraz, powiedziałabym, króla Pentakli, czyli osoby, która jest bardzo taka stabilna. Mamy tutaj koziorożca, może byka. To jest ktoś, kto bardzo mocno Was tutaj, powiedziałabym, to jest ktoś, kto z Wami współpracował, pracował, albo tu były jakieś, słuchajcie, sygnały, że jest, że jest zainteresowany, natomiast się wycofał, ale nie wycofał się dlatego, że nie chciał Was w swoim życiu, tylko wy, wycofał się, bo to nie był ten czas. Natomiast tu jest ktoś, kto chce o Was zawalczyć. To jest ktoś, kto chce przyjść z informacją, że, że bardzo żałuje, że tak to wyszło. No i teraz tutaj proszę nie mieć do mnie mm, problemu, bo ja tylko czytam te karty. Natomiast to jest ktoś, kto na tamtą chwilę nie mógł wejść w tą relację. Nie widział szansy wtedy. Dopiero w momencie jakiegoś wycofania, uleczenia się, czwórka mieczy, może to była osoba, która w ogóle chorowała na coś lub choruje na coś. I to tą osobę bardzo mocno wstrzymało. I teraz powraca i chcę Wam się wytłumaczyć, słuchajcie. Wow, Królowa Pentakli, Sprawiedliwość, słuchajcie. E, powiem Wam tak, no dajcie tej osobie szansę, bo ja tutaj nie widzę nikogo, kto, yy, kto Was zranił, a bardziej widzę to jako energię osoby, która na dany moment nie mogła wejść w tą relację, bo mówię, to mogło, tu mogło chodzić też o jakąś sytuację zdrowotną.
Albo ktoś był chory w domu. Ale tutaj mamy fajną parę, król pentakli i królowa pentakli, czyli dwie osoby, które są dla siebie bardzo, bym powiedziała, idealne. To może być też waga, bardzo silnie mi się pokazała waga. Także dajcie znać, jak to z Wami rezonuje, będzie mi bardzo, słuchajcie, miło. I buziaki, ściskam Was mocno. Do usłyszenia, papa. Pa.